Pokój i dobro. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Te słowa słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Dla nas, braci mniejszych, one są bardzo wyjątkowe, bo co roku słyszymy je także w uroczystość świętego naszego założyciela, świętego Franciszka z Asyżu. Świętego prostaczka, prostaczka, którego poznał cały świat. Cóż zatem złego w byciu prostaczkiem? Dzisiejszy świat nakłania nas do tego, byśmy dążyli do chwały, byśmy zdobywali coraz więcej to tytułów, coraz więcej umiejętności, kompetencji, a Pan Bóg upodobał sobie w prostocie człowieka. W prostocie to znaczy nie w prostactwie, nie w głupocie, ale w prostocie, w prostym sercu. Poprzez proste serce możemy uznawać autorytet Boga i Jego mądrość. Przed Bogiem zawsze będziemy prostaczkami, ale będziemy prostaczkami, których On kocha. Prostaczkami, którzy chcą doświadczać Jego miłości, którzy chcą wsłuchiwać się w Jego głos i za Nim iść. Niech dzisiejsza Ewangelia i przykład świętego Franciszka wspomogą nas w tym, by iść przez życie prostą drogą, ale by ta droga nas uświęcała. Pokój i dobro. Do zobaczenia za tydzień.